Fascynująca historia Samarytan. Niemal zapomniana społeczność. Choć głównym tematem naszego kanału jest starożytny Rzym, historia Imperium Rzymskiego sięga daleko poza granice samego Rzymu. Na ogromnych obszarach, które kontrolowali Rzymianie, napotykali oni liczne ludy, z których każdy miał swoją unikalną kulturę, religię i zwyczaje. Jednym z tych ludów byli Samarytanie, wyróżniający się swoją wyjątkową historią i niezwykłą odpornością. Ten starożytny lud, mimo rzymskiej i innych form dominacji, zdołał zachować silną i niepowtarzalną tożsamość, która przetrwała do dziś. W tym filmie zagłębimy się w ich fascynujące pochodzenie, tradycje i sposób, w jaki byli postrzegani oraz traktowani na przestrzeni wieków. Pochodzenie Samarytan i podział Izraela. Pochodzenie Samarytan jest ściśle związane z historią Izraela. Według narracji biblijnej uważa się, że pochodzą oni od plemion Efraima i Manassesa, synów Józefa, jednego z patriarchów Izraela. Po śmierci króla Salomona Zjednoczone Królestwo Izraela zostało podzielone na dwie części. Królestwo Północne, ze stolicą w Samarii, składające się z dziesięciu plemion. Królestwo Południowe, ze stolicą w Jerozolimie, składające się z plemion Judy i Beniamina. W siedemset dwudziestym drugim roku przed naszą erą Królestwo Północne zostało podbite przez Asyryjczyków pod wodzą Sargona drugiego. To wydarzenie było punktem zwrotnym w historii Samarytan. Masowe przesiedlenia części ludności izraelskiej oraz napływ ludów obcych doprowadziły do okresu kulturowego i religijnego synkretyzmu, który ukształtował tożsamość samarytańską. Chociaż Samarytanie twierdzą, że zachowali swoją religię i tradycję w niezmienionej formie, byli przez Żydów z południa postrzegani jako lud zepsuty. To położyło podwaliny pod rywalizację, która trwała przez stulecia. GóraGarizim i podział religijny. Samarytanie uważają Górę Garizim za miejsce wybrane przez Boga jako święte, w przeciwieństwie do Jerozolimy i jej świątyni. W czwartym wieku przed naszą erą zbudowali własną świątynię na Górze Garizim, co symbolizowało ostateczne oddzielenie się od Żydów z południa. Dla Samarytan ta świątynia była centrum ich wiary i tożsamości kulturowej. Dla Żydów jednak stanowiła herezję i zagrożenie dla wyjątkowości świątyni jerozolimskiej. Te napięcia religijne i polityczne prowadziły do ciągłych konfliktów, które znacząco wpłynęły na wzajemne postrzeganie obu społeczności. Panowanie rzymskie. Kiedy ImperiumRzymskie przejęło kontrolę nad Judę i Samarią, zarówno Żydzi, jak i Samarytanie znaleźli się pod wspólną obcą władzą. W tym okresie Samarytanie starali się zachować swoją autonomię kulturową i religijną. Jednym z ważnych wydarzeń był żydowski bunt sześćdziesiąt sześć siedemdziesiąt trzy N E.
Podczas gdy Żydzi walczyli przeciwko rzymskiej dominacji, Samarytanie starali się unikać konfliktów, argumentując, że ich wiara i tradycje nie są związane z Jerozolimą. Jednak zniszczenie Jerozolimy w siedemdziesiątym roku N E przez wojska rzymskie miało wpływ na cały region. Chociaż Samarytanie nie brali bezpośredniego udziału w konflikcie, cierpieli z powodu ogólnych represji i zwiększonych podatków narzuconych przez Rzymian. Era bizantyjska, prześladowania i buntaj. Wraz z rozwojem Cesarstwa Bizantyjskiego Samarytanie doświadczyli jednego z najciemniejszych okresów w swojej historii. Między czwartym a siódmym wiekiem N E chrześcijaństwo stało się oficjalną religią Cesarstwa Bizantyjskiego, co doprowadziło do systematycznych prześladowań wszystkich praktyk religijnych uznanych za heretyckie. Samarytanie zorganizowali co najmniej dwa znaczące buntaj. Bunt z czterysta osiemdziesiątego czwartego roku N E w odpowiedzi na represyjne działania Bizancjum. Bunt z pięćset dwudziestego dziewiątego roku N E, kierowany przez Juliana ben Sabara, który tymczasowo przejął kontrolę nad częściami Samarii. Chociaż buntaj te pokazywały ducha oporu Samarytan, oba zakończyły się miażdżącymi porażkami. Społeczność została zdziesiątkowana przez masakry, przymusowe konwersje i migracje. Panowanie islamskie, nowe wyzwania. W siódmym wieku region został podbity przez Arabów muzułmańskich. Pod rządami islamskimi Samarytanie zostali sklasyfikowani jako bimmi, czyli chronione ludy, które mogły praktykować swoją religię, ale pod pewnymi ograniczeniami oraz obowiązkiem płacenia podatku dżizja. Mimo początkowej stabilności presja ekonomiczna i społeczna doprowadziła do wzrostu konwersji na islam, zwłaszcza wśród biedniejszych członków społeczności samarytańskiej. Czasy krucjat. Podczas krucjat, jedenasty trzynasty wiek, Samarytanie doświadczyli nowej fali przemocy i niestabilności. Chociaż nie byli głównym celem krzyżowców, ich wioski i święte miejsca były plądrowane i niszczone, co jeszcze bardziej osłabiło ich społeczność. Odrodzenie kulturowe w dziewiętnastym wieku. W dziewiętnastym wieku Samarytanie wzbudzili zainteresowanie zachodnich uczonych i odkrywców, co doprowadziło do kulturowego odrodzenia. Badacze, tacy jak Edward Robinson i bracia Wilson, dokumentowali ich zwyczaje i praktyki, przyciągając międzynarodową uwagę. Dzięki temu zainteresowaniu zewnętrzne organizacje zaczęły wspierać Samarytan, co pomogło im zachować tradycje i wzmocnić ich tożsamość kulturową. Samarytanie dzisiaj. Obecnie społeczność samarytańska liczy około osiemset członków, którzy mieszkają w Holon, Izrael oraz w Kiryat Luze, zachodni brzeg. Pomimo niewielkiej liczebności udało im się zachować wiele ze swoich starożytnych praktyk, w tym świętowanie szabatu, paschy z rytualnymi ofiarami baranka na górze Garizim oraz studiowanie pięcioksięgu samarytańskiego. Rosnące zainteresowanie akademickie i turystyczne pomogło wzmocnić Samarytan, oferując im nowe możliwości ekonomiczne oraz odnawiając ich historyczne znaczenie.
Podsumowanie. Historia Samarytan to opowieść o wytrwałości, wierze i ochronie kulturowego dziedzictwa. Od ich pochodzenia jako potomków izraelskich plemion po walkę o przetrwanie pod różnymi imperiami, Samarytanie pokazali niezwykłą zdolność pozostania wiernym swoim korzeniom. Jeśli zainteresowała Cię ta fascynująca historia i chcesz dowiedzieć się więcej o starożytnych społecznościach i ich dziedzictwie, daj lajka temu filmowi i zasubskrybuj nasz kanał. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.